Cześć, tu automatyczna sekretarka Gosi Andrzejewicz. Po usłyszeniu sygnału zostaw wiadomość. Pip.
Tak? Okej, sama się o to prosisz. Chciałem cię od tego uchronić.
Weź nie pierdol mitu. Nie, nie, to jest moja odpowiedź co do tego skitu.
Aj, za szybko.
Dlaczego takie zadupie?
Bo lubię.
No dobra, no, twój wybór. Co masz dla mnie?
Kluczyki
Kluczyki weź właśnie.
To, że ci oko jedno ucieka, nie znaczy, że nie masz patrzeć, stary.
Vino lângă mine, știu că vrei, strânge-mă în brațe până număr la trei. Ritmul meu te cheamă, știu că poți.
Przepraszam bardzo, pani chyba czeka na mnie.
O, właśnie tak, czekam na ciebie.
Mówiłem, kurwa, sprzątać po sobie.
Mam kaszelek, mam flegmę.
To samo mu powiedziałem, ale że jeszcze jest za to za wcześnie.
Co, że to? No stary, no ładne, no wiesz, metaliczne, żeliwne, widać, że solidna konstrukcja.
To jest lewarek.
No i co, ja mam tym zabijać?
Niektórzy potrafią, ale to jest do podnoszenia samochodów.
Aha.
To nie to, to. To.
Czyś ty kurwa ocipiał? To jest broń? Stary, czym ty to robiłeś? Kredkami świecowymi?
I to ten typ znów, i to ten styl tu na fyrtlu. Nie stój domysłu, wchodzę na beat bez namysłu. Absolutnie niezwykłe wydarzenie, to jest GTW Crew, Kodeks suplement.
Tutaj z tego miejsca ja, Łukasz, znany jako Strusiek, chciałbym poprosić szefów PAF-u o wyjebanie tego kolesia i jego pierdolonych pomysłów. Proszę najazd kamery na tego pana. Gdyż od kilku minut staramy się skręcić jedną scenę, cały czas nam się coś pierdoli, mamy nowe pomysły, nic nie wychodzi. Moja dykcja jest do dupy, kiepsko będzie słychać, on się nie ogolił.
Arkanoid? Coś ty mi kurwa dał.
Mogę powiedzieć, co nabrać?
Możesz.
Stary, znowu się czepia.
Co ty możesz wiedzieć, bo już tutaj dopiero 2 dni.
Przepraszam, chciałbym dodać coś od siebie. Lubię hardcore na bosaka. I obracać czarne lasencje.
Znaczy, że kutasy?
Nie kutasy. Lasencje. Laski, lachony, kobiety.
Dobra.